Pójść tropem podatków w Głogowie? Tylko którą drogą? Skąd biorą się pieniądze na wszystko, co dookoła nas powstaje? Praca, zakupy, VAT, PIT. Jak to wszystko ze sobą połączyć?
Spokojnie, zaraz Ci wszystko wytłumaczę. Codziennie spotykamy się z pojęciem podatki, obojętnie czy chodzi o rozliczenie dochodów, czy codzienne zakupy. Kto żyje w Polsce i zarabia pieniążki, musi płacić podatki. Lecz dlaczego państwo sięga do kieszeni swojego obywatela i co z tego ma? Jako płatnik podatków wspierasz państwo, aby mogło realizować swoje najważniejsze zadania. Do tego należą na przykład drogi, przedszkola, szkoły, uniwersytety, szpitale oraz straż pożarna. Również wypłaty dla polityków i urzędników. Odpowiedni urząd skarbowy pobiera podatki i nimi zarządza. Zasadniczo podatki można podzielić na bezpośrednie i pośrednie. Gdy kupujesz samochód, ale nie w salonie, zobowiązany jesteś zapłacić podatek od czynności cywilnoprawnych PCC bezpośrednio do Urzędu Skarbowego. Lecz gdy kupujesz sobie gazetę w kiosku, podatek od towarów i usług, tzw. VAT, jest już wliczony w cenę gazety. Rozlicza się z niego właściciel kiosku. Musisz jednak wiedzieć, że jest jeszcze wiele innych rodzajów podatków. Gdy przyjrzysz się dochodom podatkowym budżetu państwa w Polsce, na pierwszym miejscu ląduje podatek VAT. Dochody z podatku akcyzowego zajmują drugie miejsce. Za akcyzą podąża podatek PIT. Jak myślisz, które podatki pobierane przez naszą gminę przynoszą największe dochody?
Największe dochody mamy z podatku od nieruchomości. Tu największym płatnikiem jest KGHM, czyli Huta Miedzi Głogów, ale także mamy bardzo duże udziały w podatku od osób fizycznych, czyli w PIT-cie, oraz od osób prawnych, czyli w CIT-cie.
A na co przeznacza się dochody z podatków w naszej okolicy? Przyjrzyjmy się bliżej.
Tak naprawdę te wszystkie pieniądze z podatków idą do jednego naszego dużego budżetu. To jest sprawozdanie z budżetu za zeszły rok, taka duża księga i tu są wszystkie nasze zadania, które finansujemy. Oczywiście oświata, oczywiście inwestycje, utrzymanie wszystkich instytucji, obiektów, które są w naszym mieście, które służą mieszkańcom.
Ale zadaj sobie tu pytanie, jakby to było, gdyby państwo nie miało do dyspozycji pieniędzy z podatków, żeby sfinansować swoje najważniejsze zadania? Już samo wyobrażenie powinno dać Ci do myślenia.
A gdyby tak część podatków przeznaczyć na upiększenie naszego miasta, miejsca do wypoczynku, lepsze oświetlenie ulic, zadbanie o porządek, czy choćby wybiegi dla psów. Również stojaki na rowery i drogi dla rowerzystów można by było tak sfinansować. Nie mówiąc o stworzeniu nowych obiektów sportowych dla dzieci i młodzieży. Tak, teraz już rozumiem, dlaczego istnieją podatki. Wiem, że nikt nie płaci podatków chętnie, chociaż jak wiadomo, wszyscy mamy z tego korzyści. I ja, i ty, my wszyscy. Nie wierzysz? Więc obejrzyj nasz film jeszcze raz.